czwartego lutego w środę w hali Ośrodka Sportu i Rekreacji w Dzierżoniowie odbyła się czwarta kolejka amatorskiej Ligi Piłki Nożnej. Na czele tabeli z kompletem punktów wciąż pozostaje drużyna Delta Słupice, która w tej kolejce nie pozostawiła złudzeń drużynie Sami Swoi, gromiąc swoich rywali aż dziesięć do trzech. Drugim bardzo interesującym spotkaniem był mecz Orzeł Piława Dolna Lechia Dzierżoniów. Była to powtórka zeszłorocznego finału, w którym ponownie lepsi okazali się piłkarze z Piławy. W klasyfikacji strzelców z ośmioma golami wciąż przewodzi Damian Kaczmarczyk z Delta Słubice, jednak tuż za jego plecami znajduje się klubowy kolega Mariusz Durleta z siedmioma bramkami oraz Łukasz Wiącek również z siedmioma bramkami z Lechii Dzierżoniów. Organizatorem imprezy jest Ośrodek Sportu i Rekreacji w Dzierżoniowie, a współfinansowana jest ona ze środków otrzymanych z Urzędu Miasta w Dzierżoniowie. Głównym sponsorem zawodów jest firma Chorożaniecki, zajmująca się sprzedażą artykułów budowlanych.